Czy pani chce nam pomóc przy wózku inwalidzkim? Co pani doradzi młodym ludziom? W tej chwili nie wie, co zrobić.
W tej chwili to, proszę pana, to tu jest w ogóle niedobrze to zrobione, żeby taki człowiek wyjechał.
Właśnie. A dlaczego to jest niedobrze zrobione?
No bo nie ma tam poręczy po drugiej stronie.
Jest poręcz tutaj, z tej strony.
No to tu, no ale to jedna to jest za mało. Bo ona może się trzymać i z tej strony, i z tej strony, i sobie wyjechać.
Mhm.
No, a tak to jak ona wyjedzie?
Dobrze, czyli rada dla wszystkich: budować z dwoma poręczami.
Oczywiście, oczywiście.
Dobra, świetnie. Dziękujemy bardzo. Ops. Jeszcze raz. Utknęliśmy, po prostu. Utknęliśmy. Ostrożnie. Widzę, że zmiana jest. Kuba, przeżywasz. Dobra, uwaga teraz. Zostawiłeś ją. Tanie, uwaga. Dobrze. Kochani, nie chcę nic mówić, ale większość z was nie spisuje się zadania. Bardzo proszę, ciągle nie jesteśmy przy bloku numer cztery. Bardzo proszę, Asia, na wózku musisz się znaleźć przy bloku numer cztery. Musimy się dostać do bloku numer cztery. Nie? Jeszcze raz.
No, myślę, że to upokarzające, jeżeli druga osoba musi się nami zajmować przy takich codziennych czynnościach.
Agata, czy to jest dobry pomysł? Zwróćcie uwagę, co się dzieje z kołami.
Czekaj, no teraz do przodu.
Naprawdę?
Trzymaj się, bo Maciej nie... Bo spadnie. No i jedziemy do... Na dół.
O, tak.
No, na dół. Jadła, ej.
Panie Maciek.
Prawo, do tyłu i w prawo trochę. Chciałbyś.
I zjeżdżamy?
Spadnie, spadnie. O dobra. Pozamiatane.
Mów czy prosto?
No teraz
Rezygnujesz? Rezygnujesz? Są w życiu jakie rzeczy?
Niemożliwe.
Panie mój, nigdy nie wydam na Ciebie wyroku. Nie odrzucę Cię z mojego życia. Pomóż mi żyć. Pomóż mi zrozumieć, przyjąć.
Krzyż, który wziąłem na ramiona, nie mógł być lżejszy, bo w nim ukryte były krzyże wszystkich ludzi.
Panie, mówisz, żeby wziąć swój krzyż i iść za Tobą, ale ja bardzo boję się krzyża, cierpienia, smutku, bólu, wyśmiania.
Nie bój się, idę przed Tobą i znaczę Ci ślady. Biorę też ciężar Twoich słabości. Gdy pójdziesz za mną, Twój krzyż cierpienia, smutku, bólu, wyśmiania, pogarda od innych będą o wiele lżejsze.
Oskarżony jest odpowiedzialny za więź, za miłość. Czy oskarżony zdaje sobie sprawę, że jest to u nas karane pogardą?
Przepraszamy za przerwanie lekcji.
Nasza słabość, nasze złe postępowania, nasz brak zrozumienia, egoizm skazały Jezusa w drugim człowieku.
Grzech nie jest abstrakcją, nie jest pojęciem.
Jest rzeczywistością tak konkretną, że aż zwala z nóg.
I przygniata do ziemi nawet Ciebie, Boga.
Tak stali, patrzyli i nie rozumieli, że to ich upadki powaliły mnie na ziemię. Ty też nie rozumiesz mojego upadku, przychodząc na drogę krzyżową. A twój grzech ciągle na nowo powala mnie na ziemię.
Mój grzech. Rzeczywiście, chcę się zmienić. Pomóż mi, Panie, powstać z mojego grzechu.
Kiedy rozstajesz się z matką, zanim odejdziesz, złóż w jej dłonie tak nam potrzebny Twój pokój.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją odkupiłeś świat.
Panie, żal mi Twej matki. Ona idzie za Tobą i czeka na odpowiedni moment, aby stanąć przed Tobą i spojrzeć Ci w oczy.
Cierpiałem cierpieniem mej matki.
Ona jedna czuła mój ból. Przyniosła mi ukojenie pełnym miłości spojrzeniem.
Maryjo, w Twoim milczącym spojrzeniu kryje się tak wiele miłości, ogromny smutek. Matko, czym mogę ulżyć Twojemu cierpieniu?
Dziecko moje, możesz z Chrystusem i ze mną zbawiać świat. Podaj mi rękę, pójdziemy razem drogą krzyżową.
Nie wiedziałam, co powiedzieć. Czułam się nieswojo. Nie wiedziałam, jak do niego przemówić, czym go pocieszyć.
O każdej porze dnia i nocy, w samotności i wśród ludzi, podczas pracy i odpoczynku, niechaj będę gotów zostawić wszystko i pomóc Ci w niesieniu Twojego krzyża.
Spotkanie Szymona z Chrystusem.
On potrzebuje każdego człowieka bez wyjątku. Nawet ten najsłabszy może pomóc bardzo wiele.
Szymon wcale nie chciał ci, Panie, pomagać. Musieli go przymuszać. Jak on mógł być tak nieczuły?
Był bardzo zmęczony.
Byłem bardzo zmęczony.
A poza tym nie wiedział, że jestem Bogiem.
Nie wiedziałem, że jest Bogiem.
Jesteś oburzony zachowaniem Szymona. A czy ty zauważasz mnie, potrzebującego pomocy w drugim człowieku?
Teraz wiem, że potrzebuje mnie nawet w drugiej osobie.
Ta kobieta zaskoczyła wszystkich, żołnierzy i tych, którzy stali przy drodze. Ona widziała tylko ciebie, potrzebującego pomocy. Tak po prostu wybiegła z tłumu i otarła ci twarz.
Czułem na twarzy jej delikatne palce. Tym drobnym gestem dobroci przyniosła mi ogromną ulgę.
Zastanawiam się, jak taka zwyczajna kobieta mogła pokonać strach. Przecież wiedziała, na co się naraża.
Potrafiłam pokonać strach, postąpić wbrew powszechnej opinii i to po to, żeby dodać mu otuchy. W moim sercu był wyryty jego obraz. A czy jest wyryty w twoim sercu?
Potrafiła pokonać strach, postąpić wbrew powszechnej opinii. I to po to, żeby dodać mi otuchy. W jej sercu był wyryty mój obraz. A czy jest wyryty w twoim sercu?
Tobie nie wolno zapomnieć. Stajesz się odpowiedzialny na zawsze.
Cisza! Przepraszam za przerwanie lekcji. Ogłaszam komunikat.
Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.